Halleluja. Kontynuujemy. Nie wiem, dlaczego się coś zahamowało, ale, ale kontynuujemy kazanie i mówimy o, czytając ten werset, że, że albowiem dziecię narodziło się nam, syn jest dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwał go Cudowny Doradca, Bóg mocny, Ojciec odwieczny, Książę Pokoju. Amen. Bóg w ogóle kieruje nasze życie do pokoju. Bóg kieruje twoje, moje życie, żebyś żył w pokoju. Jak nie masz y, tego miejsca pokoju, nie masz tego miejsca poczucia bezpieczeństwa w Bogu, że wiesz, że cokolwiek się nie działo, ja się, ja stoję na skale. Jest ciężko, ale ja stoję na skale. Ja byłem odrzucany, niechciany, bity, nie i tak dalej, i tak dalej, prześladowany po, y, i w różnych, w różnych miejscach, ale ja wiedziałem, ja stoję w Bogu. Ja miałem pokój w sercu. I mam. I Bóg do tego prowadzi, do ciebie, twoje życie, moje życie, żebyśmy stali, byli w pokoju. Izrael walczy z różnymi swoimi wrogami. I, i jak się przypatrzymy w Biblii, Izrael jest przykładem, Stary Testament jest cieniem tego, co jest nowe, czyli to jest tylko są te, te takie troszkę możliwości tego, co powinno występować w obfitości w twoim, moim życiu, bo, bo widzicie mnie, widać mnie, ale, ale za mną stoi cień. Jeżeli patrzysz na mój cień, on nie za wiele powie o mnie. Jednak, jednak istota, czyli Nowy Testament wyraża wszystko, co, co mówi o, co mówi on, co mówi o Bogu. I y, oczywiście wszystko oprócz tych tajemnic, które, <laughs> które będą nam, nam y, okazane w momencie, kiedy, go, kiedy się poznamy w twarzą w twarz. W sensie, kiedy, kiedy Bóg, kiedy Bóg, Bóg nas y, po prostu y, y, do siebie przywoła. Ale y, do tego momentu możemy się sycić i uczyć i poznawać piękno tego, co jest, co, co już jest otwarte i co, co Bóg już pokazał, ale uczyć się na to, kiedy patrzysz na Stary Testament, to, to patrzysz na życie, y, y, skomplikowane życie Izraela i, i które teraz tak, tak samo jest skomplikowane i zobaczysz, że, że to dotyczy twojego, mojego życia. Jeżeli się nauczysz, jeżeli się nauczysz w obecnej chwili y, y, po prostu rozeznawać, rozeznawać sytuację, roz, ro, rozumieć sytuację, to nauczysz, i nauczysz się z nią, nauczysz się postępować właściwie, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent zmartwień jest za tobą. W ogóle ciebie rzeczy przestaną dotyczyć. Jeżeli zobaczysz, w jakich szczegółach mówi Biblia, w jakich szczegółach mówi zakon Mojżesza, w jakich szczegółach mówi, mówią y, y, różne sytuacje y, życiowe i powiesz po prostu, powiesz normalnie, ja myślałem, że wszystko wiem, a ja nic nie wiem.
I, i zobaczysz, że, że jeżeli, że, że w niektóre rzeczy w ogóle nie musisz w ogóle wstępować, że wiesz, że tam na pewno nie mam iść, bo poznałem historię. Jeżeli się nie uczymy y, historii, y, to jesteśmy narażeni na popełnienie błędów, które dotyczyły, dotyczyły y, sprawy, które były wcześniej. Salomon mówi wręcz, wszystko, co było, już jest, wszystko, co będzie, już było. Księga Kaznodzieja. Nie myśl, że teraz wow, odkrywają. Odkrywają ludzie, którzy dopiero teraz no, coś tam zobaczyli, ale przed nimi ludzie dawno to widzieli. Dawno rozumieli sytuację. Wow, bo nie mieli takiej technologii, bo nie wiedzieli, bo to tamto. Nie bój się, Bóg dał taką mądrość ludziom od początku. To nie byli jacyś jaskiniowcy, którzy uczyli się języka i, i żyli instynktownie tylko. I, i, i po prostu to, to jest bzdura. Bzdura Darwina, notabene którego ojciec był pastorem. I bajki był dlatego, że żył go w zgorzknieniu, to, to się otworzył na, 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 na diabelskie bajki i wszystko inne. Kiedy ty i ja poznajemy, poz, za, za, zaczynamy poznawać, poznawać yy, Biblię, poznawać Boga w Biblii, poznawać sytuację, nagle po prostu patrzymy, to jest realność, to jest realność mojego życia. I, i Izrael, który ma, ma y, po prostu tyle przykładów ze z własnego życia, nie przyjął Mesjasza. Teraz dużo ludzi, teraz dużo Żydów się nawraca, ale ma, jest, jest w wojnie z wieloma państwami. To, to, to widzimy, że, y, y, że po prostu jest, y, y, im jest ciężko, ale te naturalne sprawy mają, Bóg naturalnie sprawił, że, że Ameryka, państwo przewodnie w, w dziejach ludzkości w obecnej chwili, po prostu stoi po stronie Izraela, będzie wspierała, wspiera, baczy na, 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 na pewne rzeczy i Bóg tego używa. Ale zobaczcie, gdyby nie mieli, nie, nie mieli Ameryki, gdyby nie mieli nikogo, mają Pana Panów, Króla Królów, mają Boga mocnego. Amen. Mają tego, który wszystko umie. Wiecie, Stary Testament, zobaczymy różnego typu walki, różnego typu, typu bitwy. I ja ciągle jestem w tym miejscu, żeby, żeby, żeby wracać do, do, do